Sześć wniosków po weekendzie z Premier League. Czy to już koniec Rubena Amorima? Co z tym karnym za rękę Matiego Casha? Dlaczego Liverpool zasłużył na porażkę z Palace? I jak dużym kozakiem jest Jeremy Doku? Zanim zacznę, to polecam Wam zaobserwować mój profil i przypominam, że na innym moim kanale właśnie wjechał godzinny odcinek o Jose Mourinho. A teraz już Premier League. Po pierwsze, ależ końcówkę zgotował Arsenal. Podobało mi się to, że Arteta wystawił bardziej ofensywny skład niż City, a dobry mecz w środku pola zagrał Eze. Kanonierzy byli pokrzywdzeni brakiem karnego na Gyokeresu, a potem przeszli fenomenalną drogę z 0-1 na 2-1. To ogólnie była kolejka goli w końcówkach. Pierwszy raz w historii w jeden weekend Premier League padło 8 goli po 90 minucie. Z czego 5 to gole rezerwowych, jak na przykład Nketiaha przeciwko Liverpoolowi. Po drugie, no właśnie, Liverpool przegrał. I tutaj ogromne brawa dla Crystal Palace. Gdyby nie fenomenalny Alisson, to oni do przerwy mieliby już 3 gole. Palace jest niepokonany od 18 meczów, nikt w 5 topowych ligach nie ma takiej serii. Ten sukces to zasługa taktyki Glasnera i jakości zawodników jak Sarr, Mateta, Wharton czy Guéhi. Po trzecie, zbliża się koniec Rubena Amorima. Obrona Manchesteru przeciwko Brentford to był jakiś sabotaż. Maguire i De Ligt przy straconych bramkach wyglądali jak goście z okręgówki. Przerażające jest to, że Amorim ciągle nie wygrał dwóch meczów z rzędu. Bruno Fernandes zmarnował karnego. Każdy inny trener Manchesteru z tak fatalnym bilansem jak Amorim wylatywałby na kopach. Manchester beznadziejnie gra zwłaszcza na wyjazdach, a jego kolejne wyjazdy to m.in. Liverpool, Tottenham albo Palace. Po czwarte, imponująco wyglądało 5 goli Manchesteru City, a absolutnym kozakiem jest ostatnio Jeremy Doku, który teraz zrobił wiatrak z Kyle'a Walkera. Belg miał aż 13 driblingów, z czego 7 udanych. Był wszędzie i miał udział przy bramkach. Dwa gole dołożył Haaland i ma już 8 w lidze. W kadrze nie było Rodriego, bo dalej nie wiadomo, co z jego kolanem. Po piąte, drugi raz z rzędu przegrała Chelsea i znowu mając na koncie czerwoną kartkę na początku spotkania. Po tym, jak wyleciał Chalobah, The Blues musieli polegać na 19-latkach Hato i Akimpongu w obronie. Ten mecz po prostu posypał się, odkąd grali 10, a Brighton ma jakość, żeby to wykorzystać. Doskonały mecz zagrał 34-letni Danny Welbeck, który strzelił dwa gole. Po szóste, w końcu obudziła się Aston Villa. Dobrą zmianę dał Buendia za Elliotta. Kluczowa była bramka Watkinsa, dająca kontakt na 1-1. A potem już poszło. Chociaż trzeba pamiętać, że przy 1-0 dla Fulham mógł być karny dla gości. Matty Cash zagrywał ręką w taki sposób. Howard Webb, szef sędziów, wydał potem oświadczenie, że Cash nic nie zrobił złego, że poruszał się zgodnie z dynamiką ruchu. Z drugiej strony piłka zmierzała do bramki. Mnogość interpretacji sędziów czasami jest nie do ogarnięcia. A wy co sądzicie o tej sytuacji?